Uwaga, próbujemy nauczyć Aryi aportu. Aria, patrz, tu jest myszka, zobacz. Och, Aria poleciała. Jeżeli wszystko dobrze pójdzie, to za jakiś krótki czas powinna przynieść myszkę. Słyszę, że coś tam niesie. I jest myszka. Brawo. Piękny aport. Cudowny. Pokażemy tylko na dowód, że jest myszka. Super. Aria, coraz nowe umiejętności, coraz lepsze. Aria, zobacz, jeszcze raz, jeszcze raz. Powtórzymy sztuczkę. Uważaj. Go! Aport! Teraz musimy chyba się nie zainteresować. O! Nie możemy nic mówić, nie możemy nic mówić. Ponieważ Aria myśli, myśli nad aportem.
Aria.
Nie, nie mów nic, nie mów nic, Akuś. Jest! Uwaga! I jest myszka! Super! Aria już wspaniałym młodym kotem.